Cześć. Dziś chcę Ci opowiedzieć, jak zostałam uwolniona od duchów agresji. A więc duch agresji objawia się w moim życiu oczywiście przed nawróceniem i po tym, jak również poznałam Jezusa. Z tym, że zanim narodziłam się na nowo, zanim zamieszkał we mnie Duch Święty, myślałam, że ten duch i jego działanie, czyli takie wybuchanie agresywne, to jest część mojej jakiejś osobowości, to jest część mojej ekspresji. I ten duch objawiał się tym, że na przykład kiedy przeżywałam jakąś silną jakąś sytuację, która wywierała na mnie mocny, silny wpływ psychiczny, to musiałam jakoś się wyładować. I najczęściej kończyło się to tak, że wychodziłam z domu i rozbijałam sobie o ściany pięści, kostki, bo musiałam się wyładować. Też jako nastolatka cięłam sobie ręce, cięłam sobie ciało, ponieważ musiałam jakoś się wyładować. A później na przykład po moim nawróceniu były takie sytuacje, no i też przed nawróceniem, że na przykład jak nie mogłam czegoś znaleźć, powiedzmy nie jakiejś pierwszej lepszej rzeczy, telefonu, to wewnątrz mnie coś takiego się odpalało, rósł we mnie taki gniew i właśnie ta agresja. I najczęściej kończyło się to, że ja przewracałam wszystko, wywalałam materac, wywalałam, wszystko było wywalone w pokoju, wszystkie rzeczy z biurka wywalałam i to już nie chodziło tak naprawdę o to, że ja szukam tego telefonu, tak, i przewracam tymi rzeczami, tylko ja musiałam ten gniew jakoś wyładować i najczęściej było to tak, że po prostu niszczyłam, niszczyłam. Wywracałam wszystko do góry nogami. I kiedy nawróciłam się i kiedy zauważyłam, że te rzeczy tak we mnie działają, że podnosi się we mnie ten duch agresji, że gniew się we mnie unosi, i ja już wtedy wiedziałam, że to nie jest moja osobowość, że to nie jestem ja, że ja nie mam nic z tym wspólnego, że to nie ma nic wspólnego z tym, że to jest moja ekspresja, moja osobowość. Nie. Ja wiedziałam, że to jest coś obcego, ponieważ Duch Boży, Duch Święty zamieszkał we mnie i ja mogłam wejrzeć w siebie. I wiedziałam, że to jest duch. Zły duch. I teraz tak. Miałam już wiedzę na ten temat, że mogę wyganiać duchy.
A więc pierwsze to nazwałam tego ducha. Wiedziałam, że to jest duch agresji. Nazwałam go i postanowiłam, że nie chcę mieć nic z nim wspólnego. Wiedziałam też, że mam autorytet do swojego życia. I wiedziałam też, że mam moc, bo przecież Jezus powiedział, że możemy wyganiać duchy, że one muszą się usłuchać. A więc nazwałam go po imieniu i nakazałam mu, aby opuścił moje ciało, aby duch agresji opuścił moje ciało. I wtedy, pamiętam, ja nie byłam jeszcze w żadnym kościele, wtedy zostałam uwolniona od duchów agresji. Pamiętam, zaczęłam wtedy wymiotować, zaczęły mi lecieć łzy i ten duch zaczął ze mnie wychodzić. Po uwolnieniu poczułam wolność. Poczułam, że jakiś fragment we mnie, coś, co było we mnie, zostało wyrzucone. I pojawiła się wolna przestrzeń. I powiem wam, że kiedy nadszedł jakiś tam sprawdzian, tak? Jakaś sytuacja, w której na przykład mogłam się sprawdzić, że i wiedziałam, że wcześniej zareagowałabym inaczej, że ten gniew, już agresja, ta złość by się we mnie podnosiły. I ja normalnie zaczęłam reagować spokojem. I ja nie generowałam tego. O to chodziło, że to nie było przeze mnie generowane, że ja się teraz zepnę i muszę być spokojna, muszę być spokojna, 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 spokojna. Nie. Po prostu ta agresja we mnie się nie podnosiła, bo nie było tego ducha, który jakby nakręcał tą sytuację. I chcę ci powiedzieć, że jeżeli masz takie napady, takiej złości, takiej agresji, takie w jakichś sytuacjach i one przychodzą i po pewnym czasie ty się w ogóle zastanawiasz, co to było, przecież to nie jestem ja, jakby ktoś inny, dlaczego ja tak wybuchłem, dlaczego tak zareagowałem, to chcę ci powiedzieć, że za tym stoją duchy. Duchy agresji, duchy gniewu, duchy wojny, ale to nie jest koniec historii, bo nie musisz z nimi żyć. Jezus Chrystus przyniósł wolność. I chcę ci powiedzieć, że te duchy nie muszą być częścią twojego życia i możesz zostać z nich uwolniony tak jak ja. Jeśli jesteś narodzony na nowo, masz autorytet do swojego życia.
I w imieniu Jezusa musi odejść każdy duch. Każdy duch, który został przez ciebie namierzony. Jeśli teraz namierzasz tego ducha i mówisz, ok, mam z tym problem, to przemów do niego. Przemów do niego w autorytecie. Powiedz, że nie ma nic do ciebie. Nakaż mu wyjść. Nakaż mu wyjść. Opuścić twoje ciało i odsunąć się od twojego życia. Jeżeli nie radzisz sobie sam z modlitwą, to skontaktuj się ze mną. Jeżeli chcesz się pozbyć tego ducha ze swojego życia, skontaktuj się ze mną. Uwolnię cię i będziesz wolny od działania tych duchów.